Rolnik szuka żony ośmiu. Stanisław przeprowadził się na swoje. Fani pytają, dlaczego przyjmował kandydatki w domu, który nie należy do niego. Rolnik szuka żony ośmiu to program, który wywołuje ogromne emocje. Dokładnie wie o tym młody rolnik Stanisław, który podjął przedziwną grę z widzami oraz produkcją programu. Zapewne do końca programu trudno będzie przewidzieć, co wydarzy się u Stanisława. Stanisław z Rolnik szuka żony ośmiu przeprowadził się na swoje. Widzowie są pod wrażeniem ogromnej posiadłości, w której Stanisław przyjął kandydatki. Piękny dwór, gdzie położony jest przestrony, biały dom, jednak tak naprawdę nie należy do Stanisława, a do jego rodziców. Teraz widzowie dopytują, dlaczego tam, a nie u siebie, młody rolnik przyjął kandydatki. Odpowiedź okazała się banalna i Stanisław zdradził, że u niego wówczas trwał remont. Dzisiaj Stanisław już mieszka w swoim domu, jednak nie ma daleko do rodziców, bowiem jego dom oddalony jest od posiadłości rodziców o sto metrów. Stanisław podzielił fanów programu Rolnik szuka żony. Na młodego rolnika spadła ogromna krytyka. Po ostatnim odcinku wielu widzów zarzuca mu brak szacunku do kandydatek, gdyż nie patrzył im w oczy. Jednak niewielu widzów bierze pod uwagę fakt, że montaż programu robi ogromną robotę i to, co widzimy na ekranie, to jedynie urywki z życia Stanisława. Sam Stanisław zresztą już żartował na Instagramie z tego, jak pokazano go w ostatnim odcinku. Co więcej, Stanisław twierdzi, że mówił przed kamerami, iż posiadłość, w której gości ekipa T V P nie należy do niego, jednak, cytując młodego rolnika, kamera nie chciała tego pokazać.